Wchodzę na beat i cię tutaj dziś rozwalam. Twoja noga dziś odpadła, jaka szkoda, dziś umarłeś. Hej, życie też umiera, szkoda, szkoda.
Sorry, w nie tą dziurę <clears throat> woda poleciała. Ja duszę się. Co ja robiłem w majówkę? Ja w majówkę spędziłem jeden dzień z rodziną. Chwila, bo pokój. Jest naprawdę... Umieram, umieram. Nie zrobię tego. Ja, ale co to był za pokój, kurwa, z dupy? Jestem najgorszy na świecie. Zjebałem się, zagadałem. To jest właśnie, kurwa, to jest ta przerwa od Isaaca czterodniowa. To jest właśnie kwestia tego. Chuj tym, kurwa, challenge'em. Idziemy na Balatro. Majówkę spędziłem w bardzo miły sposób. Jeden dzień z rodziną, drugi z przyjaciółmi. <laughs> Odpowiadając na pytanie. Jestem załamany moim performancem, naprawdę. Co my tu mamy? No nie za dużo. To jest akurat fajne, ja to kupię. To jest fire. Jakim chujem wszystko tracę? Dobra. Może tutaj chociaż coś dobrego. Trzy razy mi się z rzędu item spalił. Jaka jest kurwa na to szansa w ogóle? Ten item zawsze warto podnieść dla monet i odłożyć. To taka rada ode mnie ma. Jak ja miałem to zdodżować, kurwa? Okej. Nagrywałeś tego moda Lost and Forgotten? Nie wiem, o czym mówisz, szczerze mówiąc, szefie. Ja nawet nie komentuję, że mi się itemy usuwają co chwilę. To jest taki struggle ten run. Katastrofa. No dobra. W końcu odda. Zaufajcie. O, złoty kluczyk. Chyba to roluje, co nie? Uuu, nawet item mi dało. To jest rzadki widok, żeby to dawało item. Chyba to wezmę, szczerze. Będę miał mniej speed, ale ja potrzebuję statystyk, biorę to. Na tyle mi dużo usuwa itemów, że wolę już nie ryzykować. A Binge Eater sprawia, że no łatwiej będzie mi czasami coś rzeczywiście stworzyć. Devil, Devil. Jest Devil. No i tutaj na przykład wiadomo, że chociaż nie no, Backstabber by far. Tutaj Glasseye. Na pewno Glasseye. Mogłem teoretycznie rolować, ale to są na tyle dobre rzeczy, że nie ma co. No ja chyba wolę... Kurczę, częste rolki są fajne, ale to jest damage, darmowy tak naprawdę. Chyba biorę ten damage, te częste Pojebało mi się. Ale tutaj wezmę Tearsy i Lucka, szukamy wyżej. Damage albo Mr. Me. Nie no, damage. A tutaj? Odwrócony default, dobra. To będziemy grali pod to. Teraz muszę po prostu dużo bomb mieć. Dużo bomb i potencjalnie jeszcze jakieś inne rzeczy, ale bomby najważniejsze. Spróbujemy zrobić breaka. Mamy jeszcze Pertro, no to to jest totalnie pod breaka. Nie no, biorę damage range. Dobrze, że wziąłem szczerze tego. O! Okej. Okej. Chyba Gapi, co nie? Gapi, 100%. Prawe też fajna, już prawie jesteśmy Gapim. Mogłem teoretycznie użyć Pertro czy coś, ale to nie wiem, bez sensu raczej. Myślę nad tym defullem tutaj, ale chyba nie, to jest int. Uuu, no i witam. Dobra. No to już jesteśmy oficjalnie gaperem. Bardzo dobrze. Jeszcze jakaś rolka tutaj sportowa?
Nie, no to jest mega mocne. To chcemy. I od teraz po prostu oszczędzamy pieniądze i wszystkie resursy, żeby zrobić breaka w sekrecie. To jest najlepszy pomysł, co możemy zrobić tak naprawdę. Bomba? Jest, dobra. To teraz wam pokażę, co robimy. Klikamy defulla, dostaję 5 itemów i teraz na każdym klikam Pertro. I co my tu mamy? Szczerze mega gówno. No chyba rolka od razu, co nie? Nie ma sensu tu niczego szukać. Szkoda, no nie oddało za bardzo. Weźmy łopaty, tylko użyjmy raz. I miejmy nadzieję, że rolka nie spali nam wszystkich itemów, to by było też spoko. O, nic ciekawego. Wezmę sobie jedzenie. Uwaga. <laughs> Jak to jest możliwe? <laughs> Dosłownie nic dobrego tu nie ma. Szukam do końca, już mam wywalone. Żeśmy tyle itemów sekretnych spalili. Szukamy dalej. Proszę, nie pal, nie pal nic, błagam, cokolwiek daj. <laughs> Nathan z Gorzyk, śmieszne. To akurat ci wyszło. No nie rozumiem, jakim cudem to się dzieje. Czuję się oszukiwany przez grę. Dobra, może ten ostatni odda. Miejmy nadzieję. Dobra, może teraz jakiś death certificate czy coś. No przecież. Teoretycznie jakby się udało jeszcze porobić jakąś secret pulę, to tam musi już coś wypaść, bo żeśmy te pulę sekretów totalnie wypalili. No jest jakiś tam potencjał. Soul of Lazarus. Szczerze biorę, bo przynajmniej się zrespię w razie co. Dobra, idę dalej. Damage mamy zajebisty dzięki temu gapiemu i znowu Devil. No chyba rolne. Mógłbym teoretycznie wziąć pod Bookworma jedną książkę, ale te książki. Nieironicznie. Chyba biorę po prostu jedzenie z damage upem i tyle. Mógłbym wyjść i szukać rolki, ale już mała jest szansa, że to się zostawi otwarte. No, dokładnie. Dobra, idę dalej. Damage luck? Dobra, mogę sobie pozwolić. To jest śmieszne na tej binge, że musisz balansować między statystykami, a tym, żeby speed ci nie spadł za bardzo. Ale podoba mi się ten koncept. Ace of Hearts Emperor. Szczerze? Przyspieszmy to. Ta faza jest najgorsza, imo. Oj, no jak się zrespię jako Lazarus, to wyjebane. Dobra, easy. Chodźmy od razu, nie mam czego tu szukać. Bierzemy tego Fracture'a i to chyba tyle. Wydaje mi się, że resztę. Mogę wziąć jeszcze te losowe strzały. Wezmę to i rolnę. No najchętniej to bym <laughs> nic nie brał z tych rzeczy, nawet tego jedzenia. Dobra, idziemy dalej. Dobra, no roluję, no kurczę. Ja nawet nie wiedziałem, że jest tyle słabych itemów w sekrecie. Co to ma znaczyć? Może teraz? Death Certificate czy coś takiego. Proszę. No przecież. To se wezmę, bo to jest tear delay. Niektórzy mi mówili, że nie lubią tego itemu. Miałem jakieś takie komentarze, że o Jezu, jak zobaczyłem, że ten item wziąłeś, to wyszedłem tam z odcinka czy coś takiego. Nie wiem, ja bardzo lubię Tractor Beama. Spoko jest. W ogóle śmiesznie działa z tym. Z padem, pierwszy raz to widzę. Tu nie mamy nic. To rolujemy.
Jak to będzie działać? To chyba będzie całkiem mocne. No szczerze, mega mocne. Dobra, idziemy dalej. Ja na przykład mam tak, że jak oglądałem Lazy Matmana jeszcze, bo teraz już niezbyt oglądam, i brał Fetusa, to nie oglądałem dalej. To wyłączałem odcinek normalnie. Poważnie mówię, jakby to głupio nie brzmiało, ja nie oglądałem dalej odcinka, gdzie był Fetus. Dobra. W miarę szybki run. Nadrobiliśmy cusiek. <laughs> Nie no, żenada z tym winstreakiem, ale to jest moja wina. Głupio mi mieć tylko jednego wina. A już jestem rozgrzany, to wykorzystajmy to. Lecimy z nextem. Kurczę, no gdyby nie to, że mam tę kostkę, to bym się cieszył. Niespodziewany outcome, naprawdę. Jest też szansa, że się wypierdolimy ogólnie. Nie mamy ani bomb, ani żadnego itemu. O, łatwy boss. To jest okej. Dobra, no przynajmniej tutaj dało dobry item. Tear rate zawsze okej. Co, idę dalej, no nie mam czego tutaj szukać. Idziemy stąd. Chyba od razu na bossa, co nie? No nie mam czego szukać za bardzo. A jak pójdziemy szybko na bossa, to może nawet uda się zrolować więcej razy item. Dobra, raczej easy. Dobrze, że wziąłem to dziecko do pomocy, te Sister Magii, bo ona, jak ktoś nie wie, to te familiary biją tyle samo co Isaac na start, czyli 3,5. Więc czysto teoretycznie podwoiłem sobie damage, a na tym etapie gry to jest naprawdę huge. Dobra, mięso jest spoko. Chyba biorę tego quartera, szczerze, wezmę go. On nie jest złym itemem, a jest duża szansa, że nic lepszego tu nie wypadnie z moim szczęściem. I sobie od razu do sklepu z tym wejdę i tak dalej, i tak dalej. To chyba rolne. Zobaczymy, pójdę tu na koniec. Bo no, póki co nie czuję się na siłach na robienie boss challenge'a. Nie na Downpourze. Okej, no to jest mocny item. Nie dość, że conjoint, to rzeczywiście sam z siebie dużo daje. Nie narzekam. A Hera?
Let's go gambling! Let's go gambling!
Wezmę, wezmę. Ach chuj, niech będzie. Jak dają mi tak early chaosa, to biorę. Wydaje mi się, że to ma potencjał. To chodźmy od razu na bossa. Szczerze, damy radę. Nie lubię go. Nie jest jakiś mega ciężki, ale jakoś nie wiem, zawsze mnie stresuje, ma takie chaotyczne te niektóre ataki. No chyba rolka, no nie chcemy Bumbo. No przecież, kto by się spodziewał takiego outcome'u? Nie chcę tego. Więcej z tego będzie problemów niż pozytywów. Porolujemy tego treasura i idę dalej. Ale z Chaosem to raczej na plus wyjdziemy. Okej. Nie będzie jednej rolki, kurczę, to jest minus akurat. Może, że tu będzie przeciwnik. Nie ma. To nie wiem, czy jestem w stanie jakoś to dorolować. Chyba niezbyt. A jest bateryjka przecież, jestem głupi. Ja zapomniałem, że to baterie stoją. Dobra, to możemy jednak porolować. Może akurat odda. Uerwady, dosłownie.
Jackpot!
Okej, no takiego czegoś się nie spodziewałem. Dobra, wow. No to jest chaos. To jest po prostu chaos. Ten item robi taką robotę. Fajnie, że tylko conjoint się udało. Teraz jeszcze tylko jakiś homing znajdziemy i w ogóle będzie pięknie. Brałbym to, ale mamy chaos. Ja bym szukał wyżej. Jako że mamy chaos, to to może być... A, to sobie nawet mogę kliknąć. No i jak się to bardzo opłacało, zobaczcie. Tylko pieniądze dostaję z tego, że podnoszę te itemy. Dacie coś?
To pod TikToka było akurat. Mogłem literalnie wziąć mocny item. I chciwość. Pierdolona chciwość mnie zabiła. Dobra. Dajcie mi Devila sztywnego. Jest Devil. No tak, no pewnie, no kurczę. Dawno nie było layoutu bez itemów. Dobrze, że go właśnie teraz dostałem. Znajdę coś lepszego, trust. Idziemy jeszcze do sklepu, bo sklepy są OP. Dobra, proszę, bez greedy w sklepie. No to jest fajne. To weźmiemy na pewno. No mam już conjoint, to jest bez sensu. Nie będę tego brał, po prostu pójdę dalej. Wolę mieć kasę na inne rzeczy, bo no nie ma za dużo zastosowania z tego itemu. A w sklepach mogę mieć wszystko, więc potem będę płakał, jak nie znajdę, nie będę miał kasy na coś mocniejszego. No to jest więcej rolek teoretycznie. Dobra, biorę. To jest ta bateria, która może mnie skrzywdzić, czy nie? Ona daje dwa staki. Sobie zrobię overcharge'a zaraz. Tak zniknie przy pierwszej rolce? Co ty p***dolisz? Po co tu się dzieje teraz? Wolałbym, żeby zniknęło, niż żeby takie coś się tam pojawiło. Czy ja to chcę? Mam mało range'a, boję się, że to będzie unplayable. Chyba nie biorę tego, trochę kusi. Nie wiem, brać to? Nie będzie się dało grać. Biorę. Maksymalny tear rate i zerowy range. Damy radę, wyjdziemy z tego, widzowie, zaufajcie mi. Teraz tylko jakiś lekutki range up, lekutki. I będzie dobrze. Nie było jeszcze noża. Nie wiem, czy ja chcę. Chyba nie. Nieironicznie nie wiem, czy ja chcę noża. Wezmę to, bo rzeczywiście z tym range'em to będzie ciężko się grało, tego noża. I też nie jestem fanem tego itemu. Dobra, no wypłacam go, muszę go wypłacić. Daj coś. Kurczę, to jest mocny item, ale ja go nie potrzebuję. Tego też nie potrzebuję. Zaczynam żałować tego, bo wziąłem sobie te siki, żeby mieć szybkostrzelność, po czym dostałem same itemy na szybkostrzelność i przestałem potrzebować sików. A range stał się mega dużym problemem. Ale wiecie, co zrobimy? Nie będę szedł rolować, tylko pójdę na bossa od razu. Żeby mieć rolkę na Devil. Wydaje mi się to sensowniejsze. Na pewno odda teraz Devil. Zaufajcie mi. Jak tam streak? No chujowo. <laughs> Ale spoko, teraz wygrywamy. Na tylu itemach to na luzie. Jest Devil. Proszę. Się zestresowałem. Wow! Item, który działa. <laughs> Chociaż tyle. Ale jest struggle. Jest duży struggle z tym range'em. Ale to dobrze, bo jak runy są cięższe, to też są ciekawsze. Więcej trzeba się namęczyć. Ciężko. Dobra, biorę. Wyjebane. Wiecie, co teraz się będzie działo? Dlaczego nie brałem piguł? Za każdą kurwa kartą i pigułą będę dostawał Tears Downa. <laughs> Ja pierdolę. Dobra, już biorę te piguły.
Popierdoli mnie. To jest najgorszy run świata. Każdy, kto pisał o piguły, dostaje perma. Już biorę kolejne, może będzie speed up. Full health, super. Luck up. 0,5 speeda, bo wziąłem jedną k***a pigułę. Nie chce mi się żyć. <laughs> Ale jedyny plus, już nie będzie złych pillsów raczej. Już były tak złe. Biorę ten item, on jest spoko. Te ręce mogą rzeczywiście być carry. O, no to jest item. Szczerze, to może nam uratować dupę. Strength i Hierophant i The Moon. Biorę The Moona, użyję. O Jezu, odpałem. Teraz będę się tepał za każdą kartą użytą. To też nie jest dobre. Zapomniałem całkowicie o tym. Ale dobra, ogarniemy to jakoś. Jakbym mógł chociaż te pieniądze na coś wydać, też byłoby fajnie. <laughs> Nie mogę przeciwnika dogonić. Tak zapierdala szybko. Całą kasę tu wpierdalam. Calutką. Proszę. Nie ma dobrych piguł w tej grze, nie ma. Ja mam 2,5 Tearsa teraz. Ja sobie tak zniszczyłem runa tym Echo Chamberem, że to chuj. Dobra, Tearsy wróciły przynajmniej. To przekaz, żeby nie ćpać, no. +1. Teraz ja będę jadł każdą pigułę, bo już nie ma złych piguł. Te złe to już zjadłem. Power Pill. Biorę Strengtha i miejmy po prostu nadzieję, że to wystarczy do pokonania Izaka. A ten Hierophant mnie tepnie? Chyba już nie powinien. No już nie tepa, dobra. To biorę teraz Strengtha. I kliknięcie Strengtha da mi... Kurczę, też da mi tą tarczę, której nie chcemy. To jest akurat minus z Power Pilla. Ale jest okej, poradzimy sobie. Może. Po to właśnie są takie złe runy, żeby pokazać, że to wszystko jest do przejścia. Trzymajcie kciuki. To nie jest pewne, że wygramy. Jestem speedem, to jest kurwa do zrobienia. Jedyny plus, jesteśmy mega malutcy i łatwiej się dodżuje, to jest akurat huge. Dobra, jest Devil. Błagam, miej itemy, miej kurwa przedmioty. Mógłby nie mieć, to by było whatever. D8 into większy range i movement speed. Nie miałem chyba nigdy tak mało speeda. Ale reszta statystyk dobra. Range nawet nam naprawiło trochę. Bywało gorzej. 0,26 speeda. Nie wiem, co musiałbym dostać, żeby ten speed był chociaż znośny. Nawet nie podnoszę tych itemów, nie chce mi się za nimi iść. Idziemy na bossa i tyle. Realnie nie widzę, gdzie jestem. Dobra, żyję. Idziemy dalej, nie chcę tego runa dłużej grać. Co to jest kurwa za zmuszony run? Ja dostałem 5 itemów muchowych i teraz wszystko się spali. Wow, o dziwo, tylko jeden item. Wezmę. Jestem ciekaw, jak to będzie działać. Chyba dobrze działa, wydaje mi się, że działa to spoko. Przy naszym tear rate'cie dużo nie straciliśmy. Wydaje mi się, że dobrze, dobrze się stało. A łatwiej chociaż trafiać teraz.
Nie jestem w stanie uciekać. Jak będzie przeciwnik, gdzie leży troll bomba, to jest po mnie. Dobra, idziemy. Ja tu umrę od tych pocisków, które będą latały w każdą stronę świata. Błagam, trzymaj się w miejscu. Nie! Leży, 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 leży. Nie wiem, jakim cudem to przeszedłem. Te portale sprawiły, że prawie się wypierdoliłem. Ale udało się. Drugi win, widzowie. <laughs> Delirium. Delirium. Pojebało was.